Jubileusz trzydziestolecia pracy z gwizdkiem świętował w minioną sobotę piątego sierpnia Tomasz Kędzia z Kraszewic. W tym ważnym dniu nie zabrakło jego przyjaciół ze środowiska sędziowskiego, a także zawodników i działaczy z okolicznych klubów. Głównym punktem wydarzenia był mecz towarzyski, w którym na placu gry wystąpili zaproszeni goście. Spotkanie poprowadził sam jubilat. Podczas części oficjalnej nie zabrakło podsumowań i życzeń na kolejne lata. Jak podkreślał wójt Kraszewic, Tomasz Kędzia jest bardzo zaangażowany w życie gminy.
Tomek, człowiek o, o wielkim sercu, wielki społecznik. Stąd też tutaj moja obecność, bo jego tutaj zaangażowanie nie tylko przejawia się na boisku piłkarskim, ale też i w sołectwie, i w gminie, i w muzeum elementarza. I też człowiek, który lubi tą lokalną tutaj naszą społeczność i myślę, że jego tutaj marzeniem jest, aby, aby ta społeczność też była dostrzegana.
Tomasz Kędzia przyznał, że trzydzieści lat minęło jak jeden dzień, ale doskonale pamięta swoje początki.
Moi koledzy z miejscowości, w której mieszkałem, zorganizowali mecz piłkarski, a zabrakło sędziego, a w związku z tym, że byłem najgłośniejszy na trybunach, to mnie zawołano. W związku z tym, że stwierdziłem, że nie umiem sędziować, powiedzieli, że pomogą i tak się zaczęło. Złożyłem dokumenty. W roku dziewięćdziesiątym trzecim, pierwszego kwietnia zostałem przyjęty w grono sędziów piłkarskich, a pierwszego maja dziewięć trzy byłem na swoim pierwszym meczu. Sierpień dziewięć trzy to był mój pierwszy mecz na środku z gwizdkiem, gdzie w swojej miejscowości, gdzie mieszkałem, sędziowałem swoim kolegom, którzy bawiłem się od piaskownicy z nimi, graliśmy później w piłkę w miejscowym klubie piłkarskim. No i później się rozwinęła kariera, no. Oni grali w piłkę, ja biegałem z chorągiewką i z gwizdkiem i tak to zaczęło się wówczas.
Arbiter z Kraszewic przez ten czas był między innymi sędzią asystentem na poziomie czwartej ligi. Pracę z nim bardzo cenią sobie koledzy i koleżanki z boiska.
Pamiętam pierwsze spotkanie z Tomkiem, to jak byłem jeszcze sędzią próbnym, spotkaliśmy się w szatni na Podmiejskiej w Kaliszu na Orlikach. On skończył swój, ja zaczynałem swój mecz, on potem koń, ja, ja kończyłem swój mecz, Tomek zaczynał po mnie i to było pierwszy raz, kiedy się spotkaliśmy. Przypomniał mi młodemu sędziemu, żebym wszystko prawidłowo wypełnił, jak należy. I to jest jakby pierwsza rzecz, którą z Tomkiem pamiętam. I od tamtej pory spotykaliśmy się regularnie, czy to na ligach, czy to na sparingach. Zawsze było wesoło, zawsze jakieś wesołe anegdotki odpowiedział.
Tomek Kędzia jest bardzo ciepłym człowiekiem. Ogólnie wyjazdy na mecze z Tomkiem są zawsze bardzo przyjemne, jest zawsze bardzo zabawnie. Gdy zaczynałam sędziować, Tomek był, jakby wprowadzał mnie troszeczkę w ten świat tutaj piłkarsko-sędziowski. I zawsze mówiliśmy tak między nami, że Tomek jest takim moim mentorem.
Tomasz Kędzia nie ukrywa, że przez te trzydzieści lat zmieniło się bardzo dużo.
trzydzieści lat temu samemu się jeździło na B-klasę.
Trzeba było ten trud podjąć. Dzisiaj jeździmy w trójkach sędziowskich. No wówczas jako człowiek, który miał mało doświadczenie sędziowskie, też musiał ten trud podjąć. Dzisiaj jest całkowicie inaczej, łatwiej doświadczenie, szanowanie wzajemne wśród zawodników czy sędziów. No i ta przygoda jest taka przyjemna. Póki starczy sił, póki będzie mnie związek chciał i będę się czuł potrzebny, to odpowiem na ten apel i póki będzie siły i zdrowie, to torba, gwizdek, chorągiewka i do pracy.
Nam nie pozostaje nic innego, jak tylko życzyć kolejnego tak okazałego jubileuszu, a póki co udanego sezonu piłkarskiego, który rozpoczyna się już w najbliższy weekend.